Firma P H U Dróżdż, mieszcząca się przy ulicy Fabrycznej pięć w Końskich, oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Dróżdż. W ofercie przedsiębiorstwo posiada piętnaście samochodów różnych marek, każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem telefonu siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa.
Po niemal ośmiu godzinach obrad w środę radni Rady Miasta i Gminy w Końskich zdecydowali o przyznaniu burmistrzowi Krzysztofowi Obratańskiemu wotum zaufania oraz absolutorium. To była bardzo burzliwa sesja i zachęcamy do obejrzenia jej w całości, a link do retransmisji sesji znajdziecie w naszym portalu t k n dwadzieścia cztery kropka p l. Podczas sesji miało miejsce mnóstwo burzliwych dyskusji, o czym możecie przeczytać w naszej osobnej relacji w portalu t k n dwadzieścia cztery kropka p l. Ostatecznie jednak radni zdecydowali o przyznaniu burmistrzowi Obratańskiemu zarówno absolutorium, jak i wotum zaufania. Głosowanie nad wotum zaufania dla burmistrza. czternastu radnych było za, pięciu przeciw, a wśród nich Barbara Galant, Wiesław Malicki, Helena Rozmus, Ewa Samson i Lidia Wiśniewska. Mariusz Brzozowicz wstrzymał się od głosu, Ernest Kruk był nieobecny podczas głosowania. Następnie głosowano nad absolutorium. czternastu radnych było za, pięciu przeciw, ci sami co wcześniej. Mariusz Brzozowicz wstrzymał się od głosu, Ernest Kruk był nieobecny. Po kluczowych głosowaniach głos zabrał burmistrz Krzysztof Obratański.
Bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy głosowali za udzieleniem mi wotum zaufania, a potem udzieleniem absolutorium. Tym, którzy głosowali przeciw, mogę powiedzieć, że będę starał się bardzo, żeby zasłużyć na ich zaufanie. O ile to nie jest kwestia niemożliwa do wykonania, ponieważ nie wydaje mi się, żeby to moje działania lub zaniechania były powodem takiej decyzji i takich ocen. Natomiast myślę, że przed nami jest tyle wspólnych zadań, że powinniśmy się na nich skupić i mam nadzieję, że ostatnie miesiące czy lata, bo i takie są sugestie, tej kadencji będziemy współpracować, będziemy pracować, bo tego oczekują od nas mieszkańcy. I każda rzecz, którą uda nam się zaprojektować, zbudować, każde rozstrzygnięcie pozytywnie oczekiwane i odbierane przez mieszkańców posuwają nas do przodu jako społeczeństwo, jako wspólnotę. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję.
Z uwagi na to, że obrady trwały niemal osiem godzin i były niezwykle ciekawe, jeszcze raz zapraszamy Państwa do obejrzenia ich w całości. Link do transmisji znajdziecie w naszym artykule w t k n dwadzieścia cztery kropka p l.